Orędzie 478. Mediolan, 2 października 1992 roku. Wspomnienie świętych aniołów stróżów. Zapowiedź trzech aniołów. Moi umiłowani i mnie poświęceni synowie, dziś są blisko was aniołowie światłości mego niepokalanego serca. To ich święto. Czcijcie ich i wzywajcie, postępujcie za nimi, żyjcie zawsze z nimi. Ojciec Niebieski dał ich wam jako stróżów i opiekunów. Obecnie jest ich czas. W tym ostatecznym okresie oczyszczenia i wielkiego ucisku szczególnie i mocno ujawniają się aniołowie Pana. Weszliście w najboleśniejszą i najtrudniejszą fazę walki pomiędzy duchami dobra i duchami zła, pomiędzy aniołami i demonami. To straszna walka, tocząca się wokół was i ponad wami. Wy, biedne ziemskie stworzenia, jesteście w nią wciągnięte i dlatego odczuwacie szczególnie silnie zasadzki zastawiane na was przez złe duchy, które pragną sprowadzić was na drogi grzechu i zła. W tych czasach działanie aniołów stróżów musi więc stać się jeszcze silniejsze i stałe. Módlcie się często, słuchajcie ich z uległością, idźcie za nimi w każdym momencie. Oddawanie czci i chwały aniołom pańskim powinno się rozszerzać w Kościele i stawać bardziej uroczyste. Oni mają zapowiedzieć wasze bliskie wyzwolenie, to ich zadanie. Czekajcie z ufnością na zapowiedź trzech aniołów, przyjmijcie ją z radością i idźcie za nią z miłością. Wasze wyzwolenie zbiegnie się z końcem nieprawości, z zupełnym wyzwoleniem całego stworzenia z niewoli grzechu i zła. To, co nadejdzie, będzie nadzwyczajne. Nic podobnego nie zdarzyło się od początku świata. Będzie to jakby sąd w pomniejszeniu i każdy zobaczy w świetle samego Boga swe własne życie oraz wszystkie swoje czyny. Pierwszy anioł ma za zadanie ogłosić wszystkim: ulęknijcie się Boga i dajcie Mu chwałę, bo godzina sądu Jego nadeszła.
Oddajcie pokłon temu, co niebo uczynił i ziemię, i morze, i źródła wód. Wasze wyzwolenie zbiegnie się z upadkiem szatana i wszystkich duchów diabelskich, wszystkie demony i duchy potępionych, które rozproszyły się w tych latach po wszystkich stronach świata na upadek i potępienie dusz, zostaną zepchnięte do piekła, skąd wyszły. Nie będą już mogły szkodzić. Cała władza szatana zostanie zniszczona. Drugi anioł ma za zadanie ogłosić: upadł, upadł wielki Babilon, co winem zapalczywości swego nierządu napoił wszystkie narody. Wasze wyzwolenie zbiegnie się przede wszystkim z nagrodą udzieloną tym wszystkim, którzy w wielkiej próbie pozostali wierni. Zbiegnie się ono także z wielką karą dla tych, którzy pozwolili się pociągnąć przez grzech i zło, przez niewierność i bezbożność, przez pieniądz i przyjemności, przez egoizm i nieczystość. Trzeci anioł ma zapowiedzieć wielką karę. Jeśli kto wielbi bestię i obraz jej i bierze sobie jej znamię na czoło lub rękę, ten również będzie pić wino zapalczywości Boga, przygotowane, nierozcieńczone w kielichu jego gniewu, i będzie katowany ogniem i siarką wobec świętych aniołów i wobec baranka. A dym ich katuszy na wieki wieków się wznosi i nie mają spoczynku we dnie i w nocy czciciele bestii i jej obrazu, i ten, kto bierze znamię jej imienia. W końcowym okresie wielkiego ucisku, zapowiedzianego jako koniec nieprawości, upadek szatana i kara na bezbożnych, zostanie wystawiona na ciężką próbę wytrwałość tych, którzy należą do Pana, wypełniają przykazania Boże i pozostają wierni Jezusowi. Dlatego właśnie zapraszam was dziś do pozostawania w szczególnym zjednoczeniu z waszymi aniołami stróżami poprzez modlitwę, nasłuchiwanie ich głosów oraz przez uległe przyjmowanie ich misji. Polega ona na bezpiecznym prowadzeniu was po drodze dobra i świętości. W tych czasach szatan z wściekłością panuje całą swą mroczną mocą, dlatego aniołom światłości mego niepokalanego serca przypadło prowadzenie was po drodze wytrwałości i wierności Jezusowi, zachowywania przykazań Bożych i praktykowania wszystkich cnót. Z radością mamy, pocieszonej przez was i coraz bardziej otaczanej chwałą, błogosławię was, zjednoczonych dziś z waszymi aniołami stróżami.